Ho, ho, ho!
Siemanko, mam ogromną przyjemność razem tutaj z Mikołajem zaprosić Was na nasz konkurs, który będzie już de facto świątecznym konkursem, ponieważ będzie on trwał przez jeszcze trzy najbliższe tygodnie, do połowy grudnia, do piętnastego grudnia dokładnie będziecie mo- mogli się zgłaszać na ten konkurs. Już, żeby nie przedłużać, po kolei wytłumaczę wszystkie zasady, jakie musicie spełnić, żeby wziąć udział w tym konkursie. A nagród jest, jak widzicie, sporo. Zaraz wszystko zaprezentujemy. Więc jest to zapowiadany przez nas konkurs na zdjęcie. Jeżeli ktoś śledził nasz, nasz fanpage, to wiedział, że specjalnie obniżyliśmy cenę koszulek.
Tyle pieniędzy, o!
Do, nie no, specjalnie ostatnio zrobiliśmy promocję na koszulki, żeby więcej osób mogło sobie na nie pozwolić i co za tym idzie, wziąć udział w tym konkursie. Wszystko, co będziecie musieli zrobić, jest bardzo proste. Właśnie tutaj sobie zapisałem, żeby nie zapomnieć. I tak, najważniejszym kryterium jest zrobienie fajnego zdjęcia w naszej koszulce. Czyli wiadomo, robicie zdjęcie, możecie zrobić jakie zdjęcie chcecie. Czy to motywacyjne, czy to śmieszne zdjęcie, jakieś dziwne zdjęcie, grupowe zdjęcie, indywidualne zdjęcie, bez znaczenia. Robicie zdjęcie, ważne, żeby była, była na nim nasza koszulka. Następnie wchodzicie na forum. Na forum będzie w dziale konkursy specjalny temat, gdzie będziecie się zgłaszać i wrzucacie tam swoje zdjęcie. I tu jest bardzo ważna sprawa. Każda osoba może wrzucić jedno zdjęcie. Wybieramy, yy, nagrod-, nagradzamy po jednym zdjęciu. Yy, kurna, czekaj. I jedno zdjęcie może otrzymać tylko jedną nagrodę. Więc tak to będzie wyglądało. Yy, no i ostatnie kryterium. Yy, musicie udostępnić temat z tym konkursem na swojej tablicy na Facebooku yy, i zbierać lajki pod swoim postem. Yy, teraz Wam pokażę, jak to wygląda na forum. Macie taki przycisk lubię to, podobnie jak na Facebooku, no ale my konkurs będziemy przeprowadzać na forum, więc zbieracie te lajki pod swoim postem. I nie będzie to najważniejsze kryterium oceny, to znaczy mimo że nie będziecie prowadzić w lajkach, możesz, możecie wygrać, bo wiadomo, ktoś, kto ma więcej znajomych, ktoś, kto ma mniej, różnie to może wyglądać. No ale na pewno będziemy się sugerować tymi lajkami, więc jak zobaczymy, że jakieś zdjęcie jest polubione sto razy, to na pewno wpadnie nam w oko, dzięki czemu może, ma większe szanse na wygraną. I dalej. Może powiemy, Mikołaju, ile masz tych nagród dla naszych użytkowników?
Ło! Chyba z dwadzieścia jeden nagród. I tyle osób będzie nagrodzone.
dwadzieścia jeden nagród, czyli dwadzieścia, aż dwadzieścia jeden zdjęć wygra w naszym konkursie. I to jest podziękowanie dla wszystkich, którzy korzystali z naszego sklepu, którzy wspierali rozwój naszego kanału. Wykupiliście koszulki, teraz mamy okazję się odwdzięczyć i jest bardzo dużo nagród, więc szansa na zwycięstwo spora. Może powiem ogólnie, chcemy bardzo podziękować sponsorom tych nagród. Tutaj głównie zasłużył się Trek. Mamy bardzo dużo białek Treka. Jest pięć białek W P, białek Whey sto po dziewięćset gramów i Ostrowit też tutaj fajną paczkę przygotował. Mamy taką nowość W P C osiemdziesiąt Instant, czyli...
Tu dla kobitek fajne białko, bardzo fajny smak.
A właśnie, czyli tu jest jedna gwarantowana nagroda dla kobiety, bo to jest białko dedykowa-, dedykowana seria dla kobiet.
A, no.
W P C osiemdziesiąt sześć. No, także ma...
Ale dobra, białeczka białeczkami, ale zobacz, jaką tu mamy.
No i jeszcze oczywiście jednym z głównych sponsorów nagród jest W K. I
To jest fajne. Bluza.
jeszcze jak zobaczycie ten film, to oficjalnie takiej bluzy nie można kupić. Będzie można kupić w przyszłości, no ale na pewno osoba, która wygra tą bluzę, będzie jedną z pierwszych, która będzie ją miała, naszą oficjalną bluzę. I tutaj mamy jeszcze dwie nasze koszuleczki. Oficjalna koszulka W K już z nowym odświeżonym logiem i koszulka Natural, mam nadzieję, że dobrze widać, szara. Oczywiście rozmiary wybieracie sobie jakie chcecie.
Kółeczko takie ciekawe. Do robienia brzuszków.
Mikołaj zrobił brzuch na tym kółku.
Coś na pompę w bicku.
No i mamy dwa magiczne shakery, w którym nie widać co jest.
O, dwa na.
W jednym shakerze jest kilka shotów A K G, dokładnie cztery i próbki, jakieś próbki, a w drugim shakerze jest witamina C. Mamy zestaw opasek, cztery opaski, nie narzekaj, nie spać dźwigać i naturale. To takie dwa zestawy opasek. Tutaj też A K G na pompę. No, więc jest aż dwadzieścia jeden nagród. Na pewno, na pewno jest to spora szansa na wygraną. I tu jeszcze wspomnę, że jeżeli ktoś nie dostał jeszcze swojej koszulki ze sklepu, to na dniach na pewno wyślemy. Niestety o kilka dni się w, ostatnich, w ostatnim czasie ta wysyłka opóźniła, bo naprawdę zamówień tych promocyjnych było sporo. Więc tutaj y, dziękuję wszystkim za cierpliwość. No ale y, i jeszcze jedna sprawa, bo y,
Powiedziałeś, do którego konkurs trwa?
tak, na początku, do piętnastego.
Tak?
Dobra.
Staram się mówić tak szybko, żeby, żeby, bo już mówimy siedem minut i zaraz będą wyłączać, a to taki ważny konkurs. Dobra, yy, jedna sprawa. Yy, bardzo prosiliście, żeby też koszulka taka, jedz co chcesz, była w promocyjnej cenie na naszym sklepie. Zapomnieliśmy o niej, yy, wybraliśmy inne, ale też ze względu na to, że może nie każdy słyszał o zapowiedzi tego konkursu, chcielibyśmy tą promocję przedłużyć. Yy, czyli i dodatkowo jeszcze do promocji dołożyć tą koszulkę. Czyli przez, z tego względu, że ten konkurs trwa aż do piętnastego grudnia, jeżeli chcecie w nim wziąć udział, jeszcze zdążycie spokojnie zamówić koszulkę i chcielibyśmy na cały okres tego konkursu zmniejszyć cenę na nasze koszulki do trzydziestu dziewięciu złotych i myślę, że te osoby, które chciały jeszcze tą jedz co chcesz kupić po niższej cenie, będą zadowolone, a te osoby, które nie słyszały o konkursie, też się nie zawiodą, bo y, będą miały okazję. I czy o czymś zapomniałem? Y, Okej, to jeszcze raz spełniacie wszystkie te warunki, żeby się zgłosić. Y, koniec zgłoszeń jest piętnastego grudnia, wyniki szesnastego grudnia, co oznacza, że Mikołaj wyrobi się przed świętami.
Przed świętami.
Po szesnastego grudnia wysyłamy już te nagrody, więc będziecie mieli pod choinkę fajne niespodzianki. No i to chyba tyle. Wszystkie szczegóły będą w temacie na forum, więc jak jakieś wątpliwości, to tam się kierujcie. Na ekranie też macie adres do tematu. No i życzymy kreatywności, pomysłowości i szczęścia w tym konkursie. To wszystko. To wszystko?
Tylko ta koszulka, a mówiłeś, że jeszcze ma być chyba W K i Natural.
Może nie dodałem, nie pamiętam.
To wkleisz sobie tam.
Oprócz tej koszulki w promocji będą jeszcze Natural i W K. Pozdro.
Jeszcze śnieg by się przydał. Nie, śnieg jest głupi.
Może jakieś efekty zrobię tam, nie?
Renifera. Skurwysyn.